Ach tuk, cztery kurwy na pralce Anus gut, gutes schweiz, ale nie pokazuj palcem Premium, Brazers, cztery konta w Rheinfeisen Chuj, że puste zaraz będę pełne Ty możesz mi zsać walcem Alo, ey, ich habek rozswaja Ona nie lubi ziemniaków, ale skrobie jaja Darmo się szkite przed paniem, dwa razy zbite to cieszy Albo bałagan o świcie zapytać, czy by dała dupy na zeszyt no W klubie zrobiłem tych nawet, prokurator chce przywieźć mi piątkę Wiem co robię, na co się piszę, nie będę się mazał jak popełni błąd gdzieś Odwiedzam dilera w Berlinie, bo chciałem na handel zakupić dwie furki Morgen, dwa oplewite, a on mi podstawia nówki Znów wioskowi się przytyło, chociaż rzuca w tydzień kilo Dzwonią do bociana kurwa, bo kazali im żyć chwilą Też czułem, że gasnę, było minęło i nie było miło Trasa na stację powinna, wyjebałem parę lampek i mnie oświeciło Achtung, szajse, cztery kurwy na pralce Anus Gut, Guten Schweiz, ale nie pokazuj palcem Premium, Brazers, cztery konta w Piję jasne pełne pizde W moim mieście się kręci biznes Ty jak nie potrafisz skleić ósemki To sklej pizdę Lecę po swoje z ekipą Mój brat to warda la Severin Front Ciebie jak kurwa się to lecisz na dwójkę jak Jurgen w Klo, twój stary pracował w pralni. Człowiek sukcesu często nagradzany. Dyplomy, ordery, pracownik miesiąca. Poprawcie jak pojebany. Szczepiłeś się na prostatę, a miał być gotówki, jak w bajkach. Jak jest tu euro, dolary, złotówki, bawicie do malka. Chciałeś kapuchę i w chuj sosu, a pytasz o rabaty w doner Kebabie. Mięso pół na pół, a pan turek napiął i teraz uczucia mieszane. Wy z ulicy ślit, ty chujowy sztyw i chyba się gadka nie klei. Volkswagen drift, tak jak mamy glik, i groby porceli. Achtung, szajce, cztery kurwy na pralce Anus gut, guten schweiz, ale nie pokazuj palcem Premium, Brazers, cztery konta w Raiffeisen Chuj, że puste zaraz będą pełne Ty możesz mi ssać walcem